Cześć, z tej strony Sławek, witam Was na kanale Autobusy. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam nietypowe połączenia dwóch wariantów autobusów, a dokładnie autobusu piętrowego, jak i przegubowego. Najczęściej można spotkać autobus przegubowy w ruchu miejskim, który pozwala przewieźć większą liczbę pasażerów, oraz w ruchu międzymiastowym czy nawet międzykrajowym autobus piętrowy, który jest również przeznaczony do przewozu większej liczby osób. Ktoś jednak wpadł na pomysł, żeby połączyć te dwie konstrukcje i stworzyć coś nietypowego, coś co od razu rzuca się w oczy i tak powstało zaledwie kilka modeli właśnie tak skonstruowanych maszyn. Interesującym faktem jest to, dlaczego nie są one nadal produkowane oraz czy znajdziemy je w Polsce. I na te pytania również odpowiemy sobie w tym odcinku. A że nie było ich wiele, to postaram się Wam wszystkie przybliżyć i podać najciekawsze informacje na ich temat. Przed obejrzeniem odcinka napiszcie w komentarzu, czy widzieliście bądź słyszeliście o podobnym autobusie. Dziękuję patronom za wspieranie kanału. Odcinek ten dedykowany jest patronowi Mikołajowi Kunowskiemu, który jest ze mną już od sześciu miesięcy. Jeśli również chcesz pozostać patronem i zostać przedstawiony w odcinku oraz otrzymać limitowaną kartę miejską kanału Autobusy jako dowód mojej wdzięczności, zapraszam do Patronite, link znajdziesz w opisie. Zacznijmy od tego, że na teren Europy, z informacji, które udało mi się pozyskać, tylko cztery firmy podjęły się produkcji takich olbrzymów. Były nimi Neoplan, Setra, Vanthol i Ikarus, z czego na większą skalę zrobiła to tylko pierwsza firma. Zacznijmy od Setry, która wyprodukowała model Setra S G dwa dwa jeden H D S, gdzie trzeba zwrócić uwagę na końcówkę H D S, gdyż to ona wyróżnia ten model od standardowej Setry S G dwa dwa jeden, która była jednopoziomowym autobusem przegubowym. Model ten był tak mało popularny, że informacji o nim nie znajdziemy nawet na Wikipedii, gdzie jest przedstawiony tylko jej niższy brat, o którym przed chwilą wspomniałem. Na całe szczęście udało się odnaleźć ofertę sprzedaży takiej maszyny, z której można wynieść trochę informacji. Rok produkcji tego modelu przypadł na rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Wyprodukowano dokładnie jeden egzemplarz przeznaczony do ruchu podmiejskiego w południowej Europie. Sam model stanowił podstawę do budowy Setry S dwieście piętnaście H D S i Setry S dwieście szesnaście H D S. Model, o którym mowa, był wykorzystywany jako autobus pokazowy i informacyjny na targach oraz konferencjach. Autobus ogłoszenia przez czterdzieści lat ma przejechane zaledwie dwieście dwadzieścia sześć tysięcy kilometrów, tak więc biorąc pod uwagę, że jest to autokar, to w porównaniu do innych maszyn z branży jest to bardzo niski przebieg, zupełnie jak sto pięćdziesiąt tysięcy w dwudziestoletnim Passacie, z tym, że przebieg tego autobusu ze względu na pełnioną rolę jestem w stanie uwierzyć.
Pojemność silnika to aż szesnaście litrów, które generują moc trzystu dwudziestu koni mechanicznych. Wszystko to jest połączone automatyczną skrzynią biegów. Silnik ten był stosunkowo słaby, porównując go chociażby do silnika o mocy dwustu pięćdziesięciu koni w Solaris Alpino, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, na który oczywiście zapraszam. Bo trzeba tutaj pamiętać, że mamy do czynienia z trzydziestotonowym monstrum, a nie z małym autobusem miejskim. Całość pomimo ogromnych gabarytów ma zaledwie dwadzieścia siedem miejsc, co mówi nam o tym, że był to bardziej autokar luksusowy niż taki, który miał służyć jako pojazd do dalekich podróż. Znajdziemy tam stolik wraz z sofą w kształcie litery U, która składa się w łóżko, aneks kuchenny, nalewak do piwa i wiele innych ciekawych zabudowań. Egzemplarz ten jest wystawiony za kwotę trzystu dwudziestu tysięcy złotych, co jest astronomiczną wręcz kwotą jak za czterdziestoletni autokar. Jeśli chodzi o jego wymiary, to jest on długi na osiemnaście metrów, szeroki na dwa i pół metra, a wysoki na prawie cztery metry bez pięciu centymetrów. Jest jedna rzecz, która budzi we mnie lekkie wątpliwości odnośnie tego autobusu. Mianowicie z podanych informacji wynika, że powstał tylko jeden taki model, ale w internecie można znaleźć dwa zbliżone do siebie wyglądem modele. Jestem prawie przekonany, że nie są to te same autobusy. Różnią się między innymi przednim grillem, czy chociażby tym, że w jednym znajdziemy wloty powietrza nad kołami, a w drugim nie. Chociaż istnieje szansa, że to ten sam model, jednakże po lekkich przeróbkach, ale tutaj śledztwo pozostawiam wam. Za chwilę zapewne wiele osób powie, że był to jedyny wyprodukowany autokar i nie można go nazwać mianem produkcyjnego, dlatego przychodzę do Was z firmą Neoplan, która podobnych maszyn wyprodukowała aż jedenaście, a każda z nich w pewien sposób różniła się od pozostałych. Egzemplarze o numerach jeden do jedenaście zbudowano w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, a numer jedenaście dopiero sześć lat później, czyli w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Pierwsze dziewięć modeli było zbudowane w taki sposób, że silnik i oś napędowa znajdowała się w przedniej części i autobus ciągnął przegub. Dla przykładu autobusy miejskie posiadają w większości silniki z tyłu, jak i oś napędową i to przyczepa pcha zestaw, ale to jest temat na zupełnie inny odcinek. Wracając do naszych olbrzymów, trzeba wspomnieć na pewno o tym, że Neoplan Jumbo Cruiser, bo tak się on nazywał, znalazł się w Księdze Rekordów Guinnessa jako największy produkcyjny autobus na świecie. Można tu znaleźć pewną analogię do Jumbo Jetów, które przez frazę Jumbo w nazwie mówią nam o tym, że mamy do czynienia z prawdziwym monstrum. Pierwsze dziesięć produkcyjnych autobusów wykorzystywało maksymalne wówczas wymiary, jakie mógł mieć autobus, czyli cztery metry wysokości, osiemnaście metrów długości i dwa i pół metra szerokości. Model numer jedenaście był nieco szerszy względem poprzedników, a o dokładniej o dwa centymetry. W większości pojazdy te były dostarczone w wersji luksusowej z mniejszą liczbą miejsc siedzących, a jeden z nich był autobusem sypialnianym.
Pewnie jesteście ciekawi, ile taki autobus waży. Otóż jego waga to dwadzieścia osiem ton, czyli przy maksymalnym obłożeniu wraz z paliwem i bagażami można śmiało celować w trzydzieści ton, co jest naprawdę ogromną masą. Pierwsze dziesięć modeli produkowanych od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego posiadały pod maską silnik Mercedesa V dwanaście o oznaczeniu O M czterysta cztery. Model jedenasty posiadał natomiast silnik w układzie widlastym V osiem o mocy czterystu czterdziestu koni mechanicznych i manualną skrzynię Z F. W spalanie możemy strzelać w ciemno, ale patrząc na te wymiary, osobiście obstawiałbym wynik czterdzieści pięćdziesiąt litrów na sto kilometrów, gdzie w trasie może do trzydziestu litrów udałoby się zejść, oczywiście z górki. Rynek jumbo cruiserów upadł po tym, jak niektóre kraje zmieniły przepisy dotyczące autokarów przegubowych, a także po zwiększeniu maksymalnej długości dla pojazdów sztywnych w Niemczech do piętnastu metrów w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, tak aby umożliwić stosowanie sztywnych pojazdów o dużej ładowności, takich jak czteroosiowy Megaliner N sto dwadzieścia osiem, który wykorzystywał sterowanie na wszystkich czterech osiach, by zachować promień skrętu zgodnie z przepisami. Jako ciekawostkę mogę dodać, że numer jeden został przekształcony w największy na świecie samochód kempingowy o nazwie Der Bus. Został on pomalowany na biało z niebieskimi nazwami floty Der Bus. Posiada on garaż na rowery, salon, bar, ośmioosobową kabinę pasażerską, łazienkę i dwa łóżka dla gości. Znajdziemy tam również kuchnię czy pokój dzienny. Autobusy te jeździły głównie w Niemczech, ale kilka modeli, które poszły na eksport, znaleźć można było na przykład w Norwegii, Japonii czy też Belgii. Musicie przyznać, że sam szkielet tego autobusu wygląda bardzo imponująco i budzi respekt. Bardzo ciekawi mnie również, jak taki autobus odnalazłby się na naszych polskich drogach i jakby wyglądało zawracanie na rondzie. Macie jakieś wizje, jakby mogło to wyglądać? Dajcie oczywiście znać w komentarzu. Jeśli jesteśmy przy autokarach, oczywiście firma Van Hool nie mogła pozostawić tematu bez dołożenia swojej cegiełki i też w ich flocie pojawiła się podobna maszyna. Być może jest mu najdalej do typowego autokaru, gdyż pełnił on rolę karetki, jednakże również był dwupoziomowy i również posiadał przegub w swojej budowie. Zobaczyć w jego wnętrzu można wbudowane łóżka dla pacjentów, a na dachu znajdziemy sygnały świetlne. Autobus ten, z tego co udało mi się dotrzeć, funkcjonował w Londynie, jednakże jego kierownica była po lewej stronie, tak więc prawdopodobnie został on tam sprowadzony. Rok produkcji to około rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Rzecz jasna, taki ambulans nie powstał bez powodu, bo został on wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako największy ambulans. Jednakże jego sens wydaje mi się mocno ograniczony, bo z takimi wymiarami ciężko jest gdzieś szybko dojechać, a komfort leżenia w takim pojeździe z pewnością nie jest na najwyższym poziomie.
Mam tutaj swoją teorię, że firma Van Hool chciała utrzeć nosa Neoplanowi, a że nie dałoby rady stworzyć większego autobusu, gdyż ten stworzony przez Neoplana był maksymalnie duży, stwierdzili oni, że również zapiszą się w kartach historii i stworzą po prostu największą karetkę. Nie mogło oczywiście zabraknąć węgierskiego giganta, czyli Ikarusa z dwupiętrowym i przegubowym Ikarusem sześćset dziewięćdziesiąt pięć. Autobus ten posiadał wysuwany górny pokład, przez co pasażerowie mogli dostać się do samolotu. Wspominałem o nim w filmie na temat autobusów lotniskowych, na który zapraszam. Niestety, tak jak w przypadku Setry czy Van Hola, powstała również tylko jedna sztuka tego ciekawego pojazdu. Wysokość podnoszenia schodu wynosiła cztery i osiem dziesiątych metra, a szerokość jeden i trzy dziesiąte metra. Danych technicznych zbyt wiele nie znajdziemy w internecie na jego temat, gdyż, tak jak mówię, powstała tylko jedna prototypowa sztuka. Losy jego na ten moment są wręcz opłakane, gdyż gnije gdzieś na złomie na Węgrzech. Bardzo szkoda, bo był bardzo interesującym pojazdem, trochę posłużył na terenie Węgier i był bardziej maskotką, która została zapomniana i oddana na złom. Prawdopodobnie nie spisał się w swojej roli, a o wiele bardziej praktyczne były inne konkurencyjne pojazdy. Większość przedstawionych pojazdów była z okresu lat osiemdziesiątych, tak więc dlaczego aktualnie nie są produkowane takie autobusy? Przecież z logicznego punktu widzenia taki pojazd byłby w stanie pomieścić ogromną liczbę osób. Otóż pojazdy te w wielu krajach mogłyby być uznane za nienormatywne i wymagałyby prowadzenia przez pilota, tak jak przykładowo Solaris Trollino dwadzieścia cztery, o którym wspominałem w jednym z moich filmów. Przekłada się to na dodatkowe koszta i niską praktyczność, gdyż eksploatacja takich pojazdów byłaby bardzo ciężka, jak i użytkowanie przez kwestię długości, jak i ich wysokości. I teraz bardzo interesujące pytanie, czy w Polsce takie autobusy kiedykolwiek kursowały? Z informacji, do których dotarłem, wynika, że do Polski nigdy nie trafił taki autobus, a wielka szkoda, bo przejazd taką maszyną byłby z pewnością niezapomniany. Pojazdy te były bardzo niepraktyczne i zapewne byłoby mało chętnych na nie ze względu na koszty eksploatacji, tak jak paliwo, o częściach ich dostępności nie wspominając. Producenci stworzyli takie maszyny bardziej jako fajny smaczek oraz dodatkowo, aby zapisać się w kartach historii jako największe autobusy, co trzeba przyznać, że bardzo dobrze im wyszło. Może paść wiele pytań odnośnie podwójnych przegubowych autobusów piętrowych, bo i takie zdjęcia można znaleźć w internecie. I tutaj macie jedno przykładowe, ale tutaj muszę was niestety zasmucić, gdyż nie powstały piętrowe autobusy dwuprzegubowe. Takie rozwiązania z dwoma przegubami można było znaleźć tylko w jednopoziomowych autobusach. Na widocznym zdjęciu jest właśnie Neoplan Jumbo Cruiser, ale jest to przerobione zdjęcie zwykłego Jumbo Cruisera. Nawiązując do tego Jumbo Cruisera, to niestety on też nie ma wiele szczęścia co do swojego losu, gdyż jego stan na ten moment jest opłakany i pomimo, że silnik działa, to sama konstrukcja jest do solidnej naprawy, jeśli nie mówimy tutaj o totalnym złomowaniu. Na koniec zapraszam Was jeszcze na naszego Instagrama, gdzie już niewiele brakuje do tysiąca obserwujących, tak więc wpadajcie zostawić followa i przejrzeć wszystkie fotki. Dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam na pozostałe.